Siemanko, z tej strony Czoko, jest się ze mną Nali!
Dzień dobry.
Witam was w kolejnym odcinku z gier mobilnych, moi drodzy. Tak oto, proszę bardzo, z krwi i kości, proszę bardzo, jest Nali obok.
Au! No niestety, nie udało mi się wyrwać żadnego K-popowca, ani anime chłopaka, także przepraszam, musiałam tu wrócić.
<laughs> Że co? No dobra, udam, że tego nie słyszałem. Dzisiaj będziemy grać w gierkę, w której będziemy sprzedawać ludziom samochody, czyli będziemy typowym...
I jako że ja jestem tutaj, to możemy być gremlinem okropnym i możemy sprzedać ludziom złe samochody. W końcu, w końcu, w końcu. Dobra.
Czyli chcesz być Januszem, chcesz być takim typowym komisowym Januszem.
Tak, chcę być... Przepraszam bardzo, ja już tak jestem Januszem, okej? Zobacz na tą twarz, to jest absolutnie to samo. Dobra, mój drogi. Hej, chcesz kupić mój wóz?
Okej, ile za niego chcesz, albo czy jest w dobrym stanie?
I czy jest w dobrym stanie, oczywiście.
Czy jest w dobrym stanie oczywiście.
No, i to, i to.
Szacowana wartość 2400. Tak, w doskonałym, działa bez zarzutu.
Uuu. To może 2200. Wiesz, od razu, od razu, musimy się negocjować.
Okej.
Świetnie.
Już?
Poczekaj, a może ona chciała za niego tylko 1000?
Narysuj swoją... Czy mamy tutaj Co?
No, że może kredą, ja nie wiem.
Aha, na szybie, bo tak w Ameryce ludzie na szybie piszą taką kredą czy markerem cenę na tym, na szybie.
Naprawdę?
Tak.
Okej, ja nigdy tego nie wiedziałam.
2, 8,
Wiesz co?
0, 0.
Stop. Stop. Poczekaj. Pytanie jedno.
Co?
Szacowana wartość wynosiła 2400, prawda?
Tak.
My zaproponowaliśmy 2200, prawda?
Tak.
Dlaczego jest sprzedaż za 2800?
No bo teraz my kupiliśmy od niej to auto i teraz sprzedajemy je za drożej.
A, dobra, to już mi się podoba, okej.
<laughs> No, jesteśmy przecież Januszami, prawda?
Tak, no okej, już się bałam, że coś się działo.
Nowy klient. Dzień dobry, szukam dobrego, podstawowego samochodu dla córki.
<gasps>
Najlepiej coś powolnego i bezpiecznego.
Ja tej dziewczynie jestem w stanie zaufać, że ona bardzo dobrze jeździ, daj mi coś szybkiego i dobrego.
Lanosa.
Przestań! Nie śmiejemy się z moich samochodów, które ledwo jeździły. Przepraszam bardzo.
Słuchajcie, Genali do mnie przyjeżdżała. Jak jeszcze nie mieszkaliśmy razem, Genali przyjeżdżała do mnie Lanosem,
To jest okej. On się z jego...
który się psuł za każdym razem, jak do mnie jeździła.
Ale jeździłam, byłam dobrą dziewczyną. W takim razie to ty powinieneś do mnie jeździć.
Okej. Możemy jej sprzedać albo to, albo traktor.
Dajmy traktor. Dajmy traktor, to jest...
<laughs> Chwila, co mamy zrobić? Mamy to...
Hej!
Aha, to?
Poczekaj, ale zobacz.
Albo to.
Przepraszam bardzo. Dzień dobry, szukam czegoś wolnego i bezpiecznego. Kochanie, traktor jest idealny.
No ale ona chce bezpiecznie.
Proszę, daj mi traktor. Proszę, daj mi traktor. Ale nie interesuje mnie to. Daj mi traktor.
Czy chcesz, aby twój ojciec kupił ci jako pierwszy samochód traktor?
Tak. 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 Tak, chcę zrobić...
Jesteś pewna?
Hej, jestem gremlinem, okej?
Ja jestem profesjonalnym sprzedawcą, a to jest Toyota Camry, proszę bardzo.
Nie daj, to jest...
Wspaniały, widzisz? Wspaniały wybór.
To chyba dla tego chłopa, a nie dla...
Widzisz? Cieszy się.
Ale dlaczego nie sprzedaliśmy jej traktora?
Bo może przyjdzie rolnik i będzie chciał traktor i wtedy my powiemy, o sorry, sprzedałem gościowi innemu.
Tak, i wtedy damy mu Toyota Camry or whatever.
I będzie nią orał pole?
Oczywiście, że tak!
Okej.
Mamy kolejną naszą klientkę.
Witam, chcesz może kupić ten samochód?
Mogę najpierw go obejrzeć.
Okej, najpierw go obejrzmy.
Tam coś jest podejrzanego.
Tam coś światła nie ma, o co tu chodzi?
Tam jest coś pod... Dotknij wszystkich nieprawidłowości wozu.
Pyk? Okej.
No nie.
Przerysowany, z wybitą szybą, co?
A to jeszcze!
Wszystko w porządku? 1100.
O, może to, poczekaj, może tak spróbujmy tak.
Tak.
Dużo przeszedł, bo wiesz, możemy go tak odpicować, że normalnie będzie...
A może 900? To powinno... Za 900?
No, w sumie, no, szacowana wartość to ta.
Naprawimy, jasne, dobra.
Albo nie naprawimy i po prostu powiemy, że wiesz, że tak było, nie?
I co? I sprzedajemy za ile? Szacowana wartość 1100.
Narysuj swoją cenę. Za ile? Za ile chcesz to sprzedać?
Aha. 1200?
Nie, 1300.
1300?
Tak, 1300. Bierzemy pieniążki tam, gdzie są.
1000? 3. Ej, zobacz, ta gra rozpoznaje normalnie nasze pismo.
No, cudowny, solidny zysk! No proszę cię, no buja! No słuchaj, ja mówiłam.
Januszeks. Auto Janusz. O, Auto Janusz, sprzedaż samochodów.
Nie, Januszek, mi się bardziej podoba, ale poczekaj, to by było
Nie, to musi być auto.
Czotletex? Czotletex?
To musi być auto, myślnik, słowo.
Tak, no ale właśnie, jakby Genalix?
Auto GN Alex. GE Auto!
Nie!
GE Auto! O!
Nie mogliby mnie pozwać, ten bank by mnie pozwać.
Hejże, chcę zastąpić starego Groma jakimś nowszym, młodszym wierzchowcem.
Nie, sorry, nie, dziękuję, nie mamy reklam. Elo, elo, mordo.
Aha, no tak, no dobra, to nie Marek.
Sayonara.
O, patrz, to ja, to ja.
Tak, tylko że w wersji chyba damskiej.
Hej, chcę kupić coś szybkiego, ale opłacalnego. Możesz mi pomóc?
Absolutnie, jesteśmy w stanie ci całkowicie pomóc.
Szybkie, ale opłacalne. To nie jest ani szybkie, ani opłacalne.
A nieopłacalne. No, przemilczmy to. Tu, szybkie.
Ani szybkie, ani opłacalne.
No dobra.
Szybkie, ale nieopłacalne.
Szybkie, ale nieopłacalne. Tutaj jest, wiesz, no, taki w porządku samochód, jakby, no i jeździ, prawda, ma tutaj, widzę, że tego synka do przedszkola.
O, szybkie i opłacalne, proszę bardzo. To taki zwykły. Tak. Ford Crown Victoria, jeśli ktoś jest, słuchajcie, ja rozpoznaję każdą markę w tej grze, więc jeśli chcecie, ja mogę wam mówić za każdym razem, jaką markę widzimy. Tak czy inaczej, stukniemy kontynuować. Czy ja proponuję sklep?
O, poczekaj, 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 może spróbuj, ja chcę dekorację.
Ludzik powietrzny.
Po co tam ludzik powietrzny?
No każdy komis ma.
A, to są te takie Dobra, to wolololo może mieć, spoko, spoko, dobra, to mi się podoba.
Dokładnie.
Pokaż mi!
W ogóle widziałeś, jak się nazywa nasz komis?
Dodgy Dave Discount Cars? Czyli, że co?
Promocyjne samochody podejrzanego Dave'a. <laughs>
Ja nie jestem, hej, Januszek to jest absolutnie rodzinna firma. Wszystko jest w porządku.
Dekoracja. Stać nas na dekorację.
Tak, kupmy! Kupmy!
Okej, mieliśmy jakieś paskudne...
Tak, a salon? A salon? Ile kosztuje salon?
Uuu, dużo.
A poczekaj, a jeszcze dalej?
A ogrodzenie?
Ludzik powietrzny, ile kosztuje ludzik powietrzny?
Też nie. A ludzik?
Oj, dużo.
Też nie.
<gasps> Kupmy ludzika koniecznie.
Ale mamy go już, tylko mamy zepsutego. Dobra, na razie musimy zarobić.
Tak, to jest w sumie prawda. Tutaj, o, słuchaj, dzieciaku, naprawdę muszę kupić ten wóz.
Uwaga, uwaga. Musisz kupić.
O, no właśnie, dlaczego?
A dlaczego?
Dlaczego?
3,5 tysiąca taki klasyk? Bo inaczej możesz skończyć na dnie jeziora.
Gangster mnie próbuje tutaj, co, zastraszyć. Nie ma opcji.
Dobra, za ile?
Najpierw go obejrzmy. Proszę cię.
Najpierw tak, najpierw go obejrzmy.
On chce $1000 więcej niż w ogóle tutaj jest jego wartość?
Co my tu mamy zrobić?
No patrz, karabin siedzi w silniku. No co to jest?
Okej.
No, co on, za co on się...
No dobra. Mamy kota w środku.
Kit, to możemy kupić.
To kupujemy z kotem. Kota w worku, kota w aucie kupujemy.
Tak.
Oj, oczywiście głowa konia, jak typowy gangster, mafiozo. Z tyłu jest... Czy kot jest częścią oferty? To jest ważne.
Tak, to jest najważniejsze. Wszystko ma swój...
Wszystko ma swoją cenę.
O,
300 razem z kotem?
tak, 3000 razem z kotem.
I co? I tak się zgodził po prostu?
No absolutnie, może nienawidził tego kota.
Ok. Patrz!
O! Musimy go chyba zaprowadzić do naszego komisu. Proszę bardzo, słuchaj.
Okej.
No jedziemy, jedziemy.
Pyk.
No, proszę bardzo.
Tadam!
Wiesz co, wydaje mi się, że to był jakby bardzo cudowny biznes, prawda? Jakby, no samochód samochodem, ale mamy kota.
Doskonały, doskonały. Hej, przeżywamy prawdziwy koszmar.
Uuu.
Czy masz cokolwiek nadającego się na ślub? Najlepiej coś ładnego i drogiego.
Przepraszam bardzo, to co oni nie wzięli jakby samochodu wcześniej, żeby pojechać?
Nie wiem, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Mamy tak.
Coś ładnego i drogiego.
Tanie, paskudne.
No, oto masz, no, no tak, no bierzemy go.
O, ślubne, ale ma być ładne i drogie.
No bierzemy go.
Gdzie tu widać, że to jest ładne?
No to słuchaj,
To jest też ładne. Jest jeszcze policyjne? Ile my tu mieliśmy samochodów? Nie zwróciłem uwagi.
czekaj, a może policyjny mu im damy?
Nie no, to jest chyba ten.
Ale słuchaj, ale może policyjny damy.
No ale ma być drogi.
Ile kosztuje policyjny? No to poczekaj, zobacz. A, trochę już nie, no dobra, no dobra.
Ma być drogi.
No dobra, taką limuzynę im damy, ale w ogóle ten koleś wygląda, ten mąż na takiego też mafioza, przepraszam bardzo.
To bierzemy drogi, proszę bardzo. No słuchaj, bogaty, no, ma pieniądze.
No tak, no tak.
Skoro kupuje sobie na ślub limuzynę, zamiast ją wypożyczyć.
No słuchaj, ale to widziałeś, że tam oni przeżywali koszmar, więc coś musiało być złego. Nie możemy, to jest za reklamę, prawda? Prawda, że to jest za reklamę? No, to jest za reklamę, kochanie. Nie możemy, nie mamy, nie mamy! Widzisz? Nie możemy mieć samochodu z ulubionego. Dla ludzi, którzy nie zrozumieli, Powrót do przyszłości jest ulubionym filmem Czokleta i to jest właśnie film, może samochód z tego filmu. Także smutno mi jest, kochanie. Nie możemy mieć, nie mamy reklam. Nie, nie ma, nie ma!
Mamy przynajmniej do kupienia ogrodzenia albo znak. Co kupujemy?
Ogrodzenie. Albo nie, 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 niczego, niczego nie kupujmy.
Nie?
Nie.
Okej.
Nie, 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 nie mamy.
<laughs> Dobra, zbieramy, prawda?
Tak, zbieramy, zbieramy na coś fajnego.
Możesz kupić ten wóz, żeby moja żona go nie dostała po rozwodzie?
Dlaczego cię opuszcza?
Dlaczego cię opuszcza? A, zdradziłem ją.
Dokładnie, dokładnie.
A co to ma do rzeczy? Jestem tutaj z powodu samochodu.
Nie dziwię się, że cię opuściłam. No dobra, opowiedz mi trochę o samochodzie.
Nie no, opowiedz mi o samochodzie.
Kurczę, bo chciałam może jednak bardziej się czegoś dowiedzieć.
Jest wspaniały, nigdy nie wymagał napraw, jest tani w utrzymaniu.
No tak, to jest spoko, nie? Świetna cena.
Jaki deal zrobiliśmy?
No cudowny deal zrobiliśmy.
Dobra, czyli teraz 3600?
4000.
4?
4.
4, 0, 0, 0.
Absolutnie. Pieniądze! Ja lubię pieniądze.
Uuu!
Ja lubię pieniądze.
Uuu!
Tak, tak, jest dobrze, jest dobrze, mój drogi.
Doskonale. W takim razie nowy klient, proszę bardzo.
Pan wygląda trochę...
Szukam dużej półciężarówki.
Półciężarówki, która zmieści dużo rzeczy?
Okej, czyli musimy dać mu pick-upa. Patrz jakie...
Przepraszam bardzo. Hej, czy ty nie zastanawiasz się, co ten pan w ogóle robi ze swoim życiem, jeżeli potrzebuje ciężarówki, która zmieści dużo rzeczy? Weźmy to.
Ta jest duża, ale tu jest też jedna.
Tak, dajmy mu to. Nie, dajmy mu to za 10 tysięcy.
O tą?
Tak, niech nam daje pieniądze. Ja lubię pieniądze.
Ona jest droga.
Daj pieniądze!
Aha, kupisz? Wspaniały wybór, no dobra.
Wspaniały wybór. No i słuchaj, idealnie. Ja wiedziałam, że ja się znam. Ja wiedziałam.
To się doskonale nada. Gdyby tak ludzie kupowali samochody po prostu... Chce pan ten?
Poczekaj.
Tak, chcę. I kupujesz.
Tak w ogóle, nie wiem, czy zauważyłeś, ale udało nam się sprzedać mu odświeżacz powietrza. Wiesz, daliśmy mu samochód takie, proszę pana, tam śmierdzi strasznie, więc gdyby pan mógł, tak zaproponujemy, wiesz, takie nasze odświeżacze powietrza firmowe, cudowne są.
Wow, $2 więcej!
Co? Słucham. Czy nie możemy kupić jeszcze tego?
Przed chwilą było, że nowy salon.
O, to może w takim razie potrzebujemy.
Dekoracja.
Nie, no potrzebujemy pieniędzy na nowy salon.
Ludzik.
Hej, biorąc pod uwagę, że tak, biorąc pod uwagę,
Ale zbieramy na niego? 25. 400 nam brakuje. Dobra, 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 dobra.
jak szybko nam sprzedają się samochody. Ja bym to za 50 tysięcy, mój drogi.
Dzień dobry. Chcę sprzedać mój samochód.
Jesteś wampirem?
Jesteś wampirem?
Tak.
Nie. Dlaczego pytasz?
<laughs> No ten akcent i taki samochód.
A przepraszam, bez powodu.
Nie, nie, ten akcent i taki samochód. No, no, no.
Dobra, wydało się, jestem hrabia Kwalkuła z Transylwanii.
Boże, mogę ci dać 3200. Za samochód, który 4000.
Tak, 3200, proszę bardzo.
No. No, ale w ogóle tak pan w świetle, tak przy słońcu w ogóle?
Ej, w sumie zauważ, że póki co jeszcze nie odrzuciliśmy żadnego samochodu.
A powinniśmy? Ja lubię pieniądze. Mi się nie... Mi wszystkie...
Ja też lubię, w sumie ja też lubię pieniądze, dobry argument. <laughs>
<laughs> O!
Oho.
Uuu!
Oho.
Okej, damy radę, motocykl.
Patrz, ten wygląda jak Hector. Ten wygląda jak typowy Hector w każdym filmie, gdzie są gangsterzy latynosi. To jest Hector. Jest taki aktor, który gra zawsze Hectora.
Nie wiem, nie wiem jednak, nie jestem w stanie.
Hej, ziom, potrzebujemy jakiegoś wypasionego motocykla na 15 urodziny naszego kumpla 15? Dasz radę coś załatwić?
A no wiesz, to ludzie jakby w branży rozpoczynają szybko.
Może mamy taki rowerek z takimi kółkami na szprychach.
Że takimi tymi. Nie no, zobacz!
To jest...
Bezpieczeństwo zero, to jest dla niego.
A niech ma 15 lat już.
No tak, już oczywiście, już prawie dorosły.
Tak, prawie dorosły, może...
Może sobie na motocyklach jeździć, proszę bardzo, słuchaj, ale jazda, widzisz?
Dokładnie, ryzyko. Będzie ubaw popachy, tak.
No, wiesz co, ja to ci powiem tyle, że zobacz, tak pieniądze nam szybko lecą, że poczekajmy na ten za 50 tysięcy. Naprawdę on będzie szybciutko.
Dobra, w takim razie kupujemy salon. Uwaga, uwaga, uwaga.
Brzydki.
Używane samochody.
Trochę brzydki, będę taki brzydki kolor ma.
Czemu? Dlaczego?
Pomarańczowy taki?
No?
Poczekaj, a ludzik... Nie, nie możemy jeszcze kupić ludzika powietrznego.
Nie, musimy ogrodzenie ewentualnie naprawić. Więc uwaga, uwaga, o!
Poczekaj, mamy tutaj policjanta, zobaczmy, co on chce ten.
Dlaczego policjant sprzedaje swój radiowóz? Czy to legalne?
Czy to legalne? Dokładnie, zapytajmy się jednak.
Tak, chyba. Pracuję w policji, znam prawo.
Dobra, brzmi ciut podejrzanie, ale przemilczmy to my lubimy pieniądze, prawda? Tak, chcemy, absolutnie.
Obejrzyjmy.
Tak, słuchaj, on jest naprawdę drogi, więc możemy go sprzedać za jeszcze droższy.
Niczego tu nie ma.
O kurczę, niczego tu nie ma. Niczego tu nie ma.
Niczego tu nie ma?
Oj, oj. Oj, oj, oj.
Czyżby normalnie dobry samochód?
Słuchaj, tu mamy, ale jeszcze mamy bagażnik. Więc on może coś w bagażniku.
O, co będzie w bagażniku?
No dawaj.
Znaczy, mi tam pasuje, żeby bronię znaleźć w samochodzie, nie?
Okej. Nie no, słuchaj, w samochodzie jest... O, sprzedajesz też broń.
Czy sprzedajesz też broń?
Zawsze można zarobić więcej, proszę bardzo.
Hej, może. Ile samochód razem z bronią? 3,5?
3,5.
3,5, ciach.
O, świetna cena! Idealnie.
Czyli co?
Poczekaj, to w takim razie, jeżeli tutaj...
Ile wystawiamy?
7000, 7500.
5700 jest wart.
Ja go za 7000 sprzedam.
Za 7?
Tak.
Nie wiem, czy to nie za dużo.
Jest dobrze.
7, 0, 0, 0.
Uwierz mi. Trzeba być... Widzisz? Widzisz? Trzeba być chciwym. Ja się na tym znam, ja się na tym znam, słuchaj, Januszek.
Jesteś chciwa. Jesteś Januszem.
Nie, ja jestem... Słuchaj, ja po prostu mam w genach januszostwo, więc...
Mamy tutaj klienta VIP, ale niestety klient VIP nam nic nie zrobi.
Który chce auto z kamienia. No tak, przemilczmy to.
W takim razie, witam, samochód mi się zepsuł i potrzebuję nowego. Poproszę o najtańszy wóz, jaki masz. A 5... 1500?
Dobra, już chyba nie znajdzie...
1000...
Nie znajdzie...
Oto.
Tak.
Dobra, macie tego złoma, bierzcie ode mnie.
Tak, oczywiście.
Proszę bardzo, proszę mi go zabierać z placu.
Proszę bardzo.
Do bramy, gwarancja do bramy i się nie znamy. Do widzenia. Co? No przecież jesteśmy... Albo jesteśmy Januszami, albo nie jesteśmy Januszami.
Ale że aż tak?
<laughs> Czy możemy coś kupić? Nie, 4900.
Nie, jeszcze jesteśmy bardzo biedni.
Więc uwaga, uwaga. Hej, brachu, chcesz sprzedać moją furę, interesuje. Czy to jest Vin Diesel?
Jasne, za ile? Nie wiem, ale za ile, za ile?
Czy to jest Dominik Toretto?
Hej, dajemy, ile? Za ile?
Za ile?
Okej, daj mi... A może trochę taniej. A może trochę taniej.
A może trochę taniej?
Tak, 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 tak. Coś znajdziemy, coś znajdziemy, coś znajdziemy. Tak, to jest na pewno ten z Fast and Furious. Szybkich, wściekłych.
Czyli bierzemy.
Ale...
Dobra, weźmy.
Zbyt drogo.
Zbyt drogo?
No nie mam nawet tyle pieniędzy, kochanie.
Nie, no kupiliśmy.
O.
<laughs>
A skąd? Skąd mamy tyle pieniędzy?
R, czekaj, musimy...
Przecież mieliśmy na koncie niewystarczającą ilość.
A to chyba za te pieniądze się nie kupuje. My pod koniec dnia dopiero podliczamy.
A, rozumiem. No dobrze, może w takim razie coś uda nam się...
Okej. Okej. I na parking.
Oby nam się udało go sprzedać, mój drogi, bo jeżeli naprawdę kupiłeś samochód za tyle i będzie problem, to...
O. Dobra. Zobaczymy, zobaczymy. Potrzebuję czegoś opancerzonego.
Opancerzeno, okej. Opancerzonego.
Opancerzony tu mamy.
O, tu mamy, ale taki tani trochę.
Proszę bardzo. Co w naszym komisie robi wielka ciężarówka SWAT?
Nie wiem, ale słuchaj, nie podoba mi się, że za bardzo tanio sprzedajemy to.
Ale ona tyle kosztowała może.
No ale słuchaj, powinniśmy więcej wziąć, jakby, wiesz, powinniśmy sprzedać jakieś...
Drużyna Alfa 6.
O, karę za przeklina.
Co?
O, proszę bardzo, dostał karę za przeklinanie 7000, także mi się to podoba.
Co to za regulamin tego komisu jest dziwny?
Nie można przeklinać, można tylko i wyłącznie kupić samochód, jak się kupi też odświeżacz powietrza.
Okej, i mamy klienta VIP, ale my nie, sorry, nie sprzedajemy statków, mordo.
A jesteś pewien? Ale on chce go ten sprzedać.
Ale nie, mordo, my nie mamy gdzie. Możemy ogrodzenie wymienić.
Okej, spróbujmy w takim razie to zrobić.
Proszę bardzo, piękne, doskonałe.
Wow!
To teraz tylko ludzika powietrznego uzbieramy i myślę, że możemy kończyć. Co ty na to? Limitowana różowa półciężarówka.
Opowiedz mi więcej.
Opowiedz mi więcej.
Nie możemy tak po prostu czegoś kupić, prawda?
Stoi bezczynnie w moim garażu.
Jak dobrze działa? Proszę bardzo.
Choć dość dobrze nie była uruchomiona, pewnie trzeba ją jutro rozgrzać.
Pogadajmy o pieniądzach. Za ile? Za ile?
No właśnie.
A może trochę taniej. Chcę za to 12 tysięcy, moi drodzy, a to jest warte niecałe 9. Dobra, weźmy, no 200, no 200.
Nie, nie. Weźmy? No zbyt drogo.
No wiem, że zbyt drogo, ale hej. Sprzedajmy go w takim razie za 10 tysięcy.
W takim razie 9, 9, 9, 9.
Tak, absolutne.
9, 9, 9, 9.
To jest to, co ja lubię robić.
Ale moje 9 dolarów!
9 dolarów! No nie ma, no nie ma.
Będę biedniejszy o 9 dolarów.
No, niestety, mój drogi. Ale mamy w takim razie teraz nowych klientów.
Oho, czyżby... Dzień dobry, wygląda to, że jakiś skorumpowany glina sprzedał ci radiowóz. Czy mogę go od ciebie odkupić?
Tak, pewnie, proszę.
Oczywiście, myślałem, że chcecie go skonfiskować.
Absolutnie. Tak, tak, tak.
Oczywiście, kupujcie, jasne.
Jeżeli dajecie mi pieniądze, to proszę bardzo. O, cudowny, cudowny, proszę bardzo.
Proszę, bierzcie, bierzcie ode mnie, proszę bardzo, dokładnie.
7 tysięcy, tak, z pocałowaniem ręki, moi drodzy. Chłopcy, to proszę bardzo.
<laughs> Nikomu o tym nie mów.
A nie ma problemu. Ja nie ma problemu.
Nie ma problemu, żeby...
Dochód pasywny, 8 tysięcy.
Ciach.
No i spoko. W ogóle nie wiem, czy zauważyłeś, ale się zrobił, znaczy, przepraszam, zaraz się zrobi śnieg. Jakby zaraz się zrobi zima tutaj w tej grze.
Okej. Mam dość pracy w tej firmie dostawczej Las Deszczowy, więc chcę sprzedać jej furgonetkę i rzucić tą robotę.
Mam dość pracy w tej firmie dostawczej las deszczowy. Okej, za ile?
Za ile?
Spoko, jakby nie ma problemu. Nie!
Dwa...
Zerkamy, mój drogi, może coś znajdziemy.
Mogę zerknąć? Dokładnie.
Coś tutaj się naprawdę źle dzieje.
Bo autko jest w takim stanie...
No trochę słabym, nie?
Tak sobie.
Poczekaj, może tam, ja ci mówię, że coś... Uuu, tam było przecież...
Na pace.
O, paczki?
Ale jakie paczki? Tam, czekaj, tam coś jeszcze jest w tych paczkach?
Chyba nie, dobra.
Nie, poczekaj, ale zobacz, mamy tutaj jeszcze... Uuu, ale mamy znalezione problemy 4.
No właśnie, to gdzie są te...
O, tutaj było ten. Więc jeszcze musimy coś szukać.
Co tu się dzieje? Jakby...
Nie mam zielonego P, bo przecież jest rozwalony. Ma na tym, na górze. Nie,
Poczekaj, to może...
musimy go tak obrócić, poszukać, wiesz, coś znaleźć, coś znaleźć. Coś popatrzeć, coś znaleźć.
Czekaj, może dach, może na dach trzeba kliknąć, że jest.
Nie, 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 tutaj mam już dach. Dach jest rozwalony.
Zderzak, o!
Tak. Więc za ile, panie?
Okej, czyli trzeba było klikać. No i co myślisz, czy możesz uwierzyć, że kazali mi czymś takim jeździć?
1200. 1200. Wiesz co, powiem ci tak, gratis to jest uczciwa cena.
1250? Dokładnie, gratis to zawsze uczciwa cena.
Więc wydaje mi się, że on powinien nam to dać w gratisie, że w ogóle zrobiliśmy przegląd temu samochodowi, naprawdę.
Okej, o kurde.
Uuu.
Dobra.
A dlaczego tak na ten wysoko? Żeby wszyscy widzieli, jakie złomy mamy w naszym komisie?
Nie wiem, ale skoro tak mamy robić, to proszę bardzo.
Masakra. O, dzień dobry, dzień dobry.
Kierowca. Czy to jest Charles Leclerc?
Ech, wiedziałam, że zrobisz Formuła 1 joke.
Czy to jest Charles Leclerc?
Tak, sprzedajmy mu to.
Kupił sobie sam bolid w komisie?
Tak, tak, tak. Ja nie wiem, czy...
Proszę bardzo, coś szybkiego. Proszę bardzo.
Cudownie, no hej, no udało się jakby. W ogóle, czy to w ogóle nie jest...
Zareklamuję cię, gdy wygram. Czy dostaniemy? Chyba niekoniecznie, ale możemy teraz kupić sobie ludzika.
Nie, nie wygrał. Nie sądzę, żeby wygrał.
Możemy sobie...
Mówiłam ci, że jest ten, że jest zima.
Nowy salon. Okej, ale możemy sobie kupić ludzika.
Ludzik powietrzny, tak.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo. Tak, to jest najlepszy tutaj człowiek, przepraszam, powiedziałam, że to jest najlepszy człowiek tego komisu.
I to chyba tyle, prawda?
Tak, to jest najbardziej uczciwa jednostka w tej całej placówce.
Dokładnie. Ale moi drodzy, wy bądźcie uczciwi, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, ok? I komentarz, i subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście.
Nie oszukujcie ludzi tak jak my.
Dokładnie. <laughs> A póki co, dzięki za oglądanie i koniecznie, właśnie, bo nie powiedziałem wam jednej ważnej rzeczy.
Generalnie wrzucacie film na kanał.
Dokładnie, u Nali jest nowy film, więc koniecznie wejdźcie i obejrzyjcie. A my się żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!